Tada! Witajcie. Cześć, czołem. Obiecany unboxing <clears throat> paczuszki z trzmiela. Była solidnie zapakowana. Teczka Zooleka do robienia codziennych, do robienia rutynowych pomiarów. Zestaw numer 2. Opisany jako Flora. Zerknijmy, co my tam w środku mamy. Flaszkę wody destylowanej. I mnóstwo różnych takich. Zobaczmy, co on potrafi zmierzyć. Znaczy, ja wiem, co on potrafi zmierzyć, jest to w opisie, nie? Ale na wszelki wypadek powtórzę. Czyżby gość w domu? Więc tak, NO3, wapń, magnez, pH, dwa zestawy. Jeden taki zgrubny od 4,5 do 9, a drugi od 6 do 8. Twardość węglanową i ogólną. Ilość potasu, fosforu i żelaza. Czyli podstawy, które powinien każdy rośliniarz znać. Co tam się u niego w akwarium dzieje. Trochę szkoda, że nie ma innych, równie ważnych, ale powiedzmy szczerze, amoniak i NO2 potrzebne są na starcie, potem już nie powinno ich być w zbiorniku, chociaż czasem warto je zmierzyć, jak się kolega niedzielny przekonał. No, gratuluję Trzmielowi szybkości. Zamówienie zrobiłem w niedzielę wieczorem, zapłaciłem blikiem i za prawie 200 zł przyjechała mi ta teczunia, czyli wychodzi raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, no 10 testów, bo przecież pH są 2. To wychodzi po 20 zł za test. W porównaniu z tymi pudełkowymi testami wychodzi o połowę taniej, więc warto kupić sobie taką teczkę. No i ma to jeszcze jedną zaletę. Wszystko w jednym miejscu. Co jeszcze znajdziemy w tej teczce? Sam jestem ciekaw. O, jest koperta. Lubię koperty. Dobra, żartuję. Jest mnóstwo Trzy probówki, strzykawka i odczynniki. W kopercie mamy jeszcze dwie probówki, jeszcze jakieś odczynniki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć szpatułek. Jedną pipetę plastikową, nazwijmy to jednorazowego użytku. No i pseudofotometr. Skalę do wszystkich rodzajów testów. Co my tu mamy? No typowe jak te testy z... A co to? Aha. Opis wykonywania testu na magnez i na wapń. Twardość węglanowa ogólna, pH, obydwa testy, PO4, no i żelazo. No, fajnie jest. Skale na pewno się przydadzą. Nie będzie mi się chciało pewnie robić. No i instrukcja stosowania. 10 testów do badania parametrów wody w akwariach roślinnych. A jednak dobrze policzyłem, haha. I co my tu mamy? Aquaset Flora 2 jest zestawem 10 testów pozwalających na pomiar ważnych parametrów wody w akwarium roślinnym. To prawda. Powiem więcej, jak tak sobie tutaj patrzę, to licząc, to wyliczyć sobie można jeszcze jeden parametr, czyli dwutlenek węgla. To tak na marginesie, bo mając twardość węglanową i pH, można policzyć, ile jest dostępnego dwutlenku węgla dla roślin, czyli w zasadzie 11 testów. Ale to nie każdy musi wiedzieć. Ja w każdym razie sobie dwutlenek węgla liczę, chociaż go nie podaję w formie gazowej, bo używam przede wszystkim rybek do dostarczenia dwutlenku węgla, bakterii, to taki modny temat, grzybów, to mniej modny temat, bo w akwarium mam w tej chwili 30 stopni Celsjusza i niskie pH, więc prawdopodobnie tam bardziej grzyby urzędują niż bakterie. Ale też produkują ten dwutlenek węgla. No i co my tutaj jeszcze mamy? A! Propagandę mówiącą, że w większości pomiar parametrów wody pozwala na kontrolowanie jej jakości w celu zapewnienia odpowiednich warunków roślinom i zwierzętom w akwarium, niezależnie od tego, w jaki sposób woda jest przygotowana. Proces odwróconej osmozy, woda kranowa i tak dalej. Po pewnym czasie ulega ona naturalnym zmianom związanym z przemianami chemicznymi, biologicznymi, które w niej zachodzą. No nic nowego w zasadzie. Wszystko to prawda. W większości tych zmian nie jesteśmy w stanie zauważyć gołym okiem. No, nie przesadzajmy.
Po paru latach doświadczenia to i rzeczy niemierzalne zauważamy. Chociaż, no nazwijmy to, gołe oko jest bardziej subiektywne. Niekontrolowane niedobory i nadmiary biopierwiastków mogą spowodować szybkie pogorszenie warunków dla rozwoju roślin. Osłabione rośliny nie są zwykle w stanie konkurować z glonami, które mają mniejsze wymagania względem jakości wody i to jest niestety prawda. W takim wypadku łatwo jest o nagły wzrost glonów, które w szybkim tempie mogą ogarnąć całe akwarium. Regularne pomiary wody pozwalają uniknąć też sytuacji, w której nadmiar substancji będących pokarmem dla roślin stanie się toksyczny dla ryb i innych zwierząt znajdujących się w zbiorniku. No prawdą jest, że ponoć azotany są szkodliwe, choć nie trujące, ale azotyny, których tutaj nie mierzymy, i amoniak są zabójcze. Co do fosforanów jest hipoteza mówiąca, że właściwie teoria mówiąca o tym, że dobrze się wtedy rozwijają bakterie, również chorobotwórcze, jak jest ich dużo. Więc no, coś w tym jest. Aquaset 2 Flora jest zestawem przygotowanym specjalnie dla wszystkich zainteresowanych akwarystyką roślinną. No i to prawda, testy pH, KH pozwalają na przygotowanie wody o odpowiednim odczynie i pojemności kwasowej, zasadowości, no, buforowości powiedzmy. Wartość twardości ogólnej, również bardzo ważnego czynnika wpływającego na wzrost roślin, jest możliwy do ustalenia dzięki testowi GH. Wymagający akwaryści mogą dzięki zestawowi Aquaset 2 Flora ustalić wzajemny stosunek pomiędzy jonami wapnia i magnezu. Zestaw zawiera też odczynniki, które do oznaczania najistotniejszych mikroelementów, czyli makroelementów, co ja czytam, azotu, fosforu, potasu, no, w sposób pośredni CO2, o czym autorzy byli uprzejmi napisać, a także pierwiastka będącego na pograniczu mikroelementów i makroelementów żelaza. Fakt. Jak jest za dużo żelaza, źle, bo ryby chorują. Jak jest za mało żelaza, źle, bo rośliny nie rosną. Coś w tym jest. No i słusznie tutaj autorzy zauważyli, że najistotniejszymi są tak naprawdę proporcje między tymi pierwiastkami. I jak to ktoś kiedyś powiedział na jednej z grup dyskusyjnych, stosunek wapnia do magnezu mierzą ci, którzy mają kłopoty, a ci, którzy nie mają kłopotów z akwarium, nie mierzą. Coś w tym jest. Ale faktem jest również, że nie powinno się zmieniać mineralizatora, jeżeli ktoś używa wody RO z stosunkiem, który no, Nie pamiętam właśnie w tej chwili, czy w górę, czy w dół zmienia ten stosunek wapnia do magnezu, bo rośliny to mocno odchorowują. Podejrzewam, że w obie strony odchorowują, bo najważniejsze jest stabilność w akwarium, stabilność warunków. No właśnie. Co my tu mamy? pH, cała strona do tego. KH, cała strona do tego. Informacja, jak sobie policzyć dwutlenek węgla, a właściwie tabelka, taka jakby tabliczka mnożenia. Fajne. Szybko, łatwo i skutecznie. Z informacją, gdzie jest to optymalne, chociaż dla mnie starego daltonisty ciężko zauważyć. NO3 też, PO4 też. Chronić przed dziećmi, kwasu siarkowego. O, czyli roztwór kwasu siarkowego. O, właśnie. Dobrze wiedzieć. Potas. Zakres od 0 do 125 mg na litr. No, ten drugi to już bardziej do morskiego chyba akwarium. No, ale niech mu tam. Wapń, magnez, żelazo. No i to by było na tyle. Sam sposób wykonywania testu widzę niewiele, nie różni się od testów robionych w wersji pudełkowej, więc nie powinno być problemu z użyciem wspomnianych. No jedyny problem to potem tylko ustalenie, które, ale to jest też dobrze pisane, które z których do czego służą. No, mogę mieć problem z tymi łyżeczkami, nazwijmy to, różniących się kolorami. Są tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć w zasadzie. Nie, sześć, bo jest jeszcze czarna. Czarna? Nie, brązowa. Czerwona? Dobra, nieważne. Jakiś tam kolor ma. No ale skoro odczyt skali i tak następuje przy pomocy fotometru Beatka, czyli moja czcigodna małżonka, to się nie będę przejmował specjalnie kolorkami tych łyżeczek. Test, jak to działa, jak tego używać, wykonam już poza kamerą. Podzielę się wynikami z zainteresowanymi na arkuszu kalkulacyjnym, który udostępniam na swojej stronie.
Na razie dzięki za uwagę. Cześć i czołem. A propos, zanim się jeszcze pożegnam na fest, magiczne urządzenie, które nabyłem od naszych braci ze wschodu za 200 parę złotych, które elektronicznie mierzy nam różne parametry. pH, twarde, przewodność, zasolenie, fosfor całkowity i takie tam inne. Zawisło na ścianie. Elektrody utopiłem, a temperaturę jeszcze mierzy. Elektrody utopiłem w akwarium. pH czeka jeszcze na skalibrowanie, bo jakoś nie miałem czasu. Może dzisiaj to zrobię. Ale generalnie działa. Generalnie wysyła raporty na komórkę, na której teraz nagrywam, więc siłą rzeczy tych raportów nie pokażę, ale można by je wrzucić tam gdzieś jako dodatek do tego filmu. Ale no, jeszcze jedną rzecz, o której nie wspomniałem. Wysyła raporty do Excela, w zależności od tego, który przeglądamy raport, czy to dzienne, czy to godzinowe, czy to minutowe, czy tam miesięczne. Wysyła do Excela na maila naszego. To też jest fajna rzecz, że możemy sobie wysłać do Excela, zaimportować, no a potem ładny wykresik zrobić, pokazać. Bardzo, bardzo fajne urządzonko. Za te pieniądze to jest po prostu rewelacja, ale, właśnie ale czasami wysyłając raport albo robiąc wykres wręcz na swoim ekraniku, no ten wykres, powiedzmy sobie szczerze, na ekranie telefonu jest orientacyjny, robiąc wykres, robi tak zwany błąd gruby, systematyczny. To znaczy mnoży wartość zmierzoną przez 10. Czyli pokazuje na wykresie, bądź pokazuje na raporcie wysłanym do Excela wartość 10 razy większą niż mierzy w rzeczywistości. Liczby się zgadzają, tylko przecinek nie w tym miejscu. Co jak już człowiek znajdzie, sobie skataloguje, gdzie takie rzeczy robi, nie stanowi większego problemu, ale gdyby się zaczęło mieszać te raporty ze sobą, to można się mocno zdziwić, zwłaszcza jeżeli się tego na początku samemu nie zauważy.
A nie ma powodów, żeby coś zauważać. No przecież przyszło na mailu, prawda? Przecież przyszło w arkusiku ładnie. W arkusiku zrobienie dzielenia kolumny przez 10 to jest parę sekund, prawda? Ile by ta kolumna nie miała pozycji, ale właśnie, jest ten błędzik, błąd w oprogramowaniu. Nie wiem, czy zostanie kiedykolwiek przez producenta poprawiony. W każdym bądź razie moje wrażenia na dzień dzisiejszy są bardzo pozytywne wobec tego urządzenia, mimo tego błędu. Działa, jest cały czas łączność przez internet, wysyła te dane, można sobie je przesłać, można je przeanalizować. No i bardzo fajna rzecz, na bieżąco mnie informuje o fosforze, który mam bardzo wysoko w swoim akwarium i z którym nadal walczę. Z drugiej strony, tak trochę schizofrenicznie, wpuściłem paletki, które są niezłymi producentami fosforu, bo to duże rybole, prawda? No, póki co, dzięki za uwagę. Na razie, trzymajcie ciepło, ale nudziłem. Jezu.